Witam wszystkich, ja jestem Kern3lly, a to jest Heroes trzy. Nie wiem, czy poznajecie tą grę, ale tu się gra tak, że się lata heroesami i rekrutuje jednostki w zamkach. Zaraz to wszystko zrobimy. A więc tak, tak jak mówiłem ostatnio, to co, zaczniemy od tury. Tutaj chyba na razie dzień pierwszy niby jest. Mogę rekrutować. A, nawet mogę coś ulepszyć. Zrobienie tury byłoby błędem. Hmm. Wszędzie tylko te ulepszone rzeczy. A na zupełnie fajne mnie nie stać. dwadzieścia tysięcy jest potrzebne. Hmm. Ach, tak. Magazyn zasobów. Tu już jest. To tutaj w takim razie mogę choćby stajnię kupić, ale lepiej pozbierać na coś innego. Mam tylko jedenaście drewna, a one całe dziesięć biorą. Co ja będę chciał kupić? Najlepiej to. Ale może ulepszę... Czego mam dużo? Całkiem sporo mieczników. Ale gryfy bardziej się opłacają na szturm, na miasto. Fajnie by było mieć obydwie te jednostki ulepszone. Nie ma tu dobrej opcji. Szkoda. Ale to kosztuje tylko tyle. To ja się wstrzymam z portalem chwały. Sobie mogę powydawać na takie mniejsze rzeczy. Stajnie biorę. Jednak. Dobra. Tura. No to powoli jazda do tamtego. Co mogę sobie sprezentować w tym mieście? <laughs> Gildię górniczą. No, będzie trzeba ją zrobić, żeby mieć skarbnicę. Ale to dopiero za jakiś czas. Na razie olewam to miasto. Tymczasem tu.
Ty jesteś klerykiem. No właśnie. Nie mówiłem, kim jest kleryk. Kleryk. Klerycy to przedstawiciele zbrojnego ramienia swych świętych zakonów. Dysponują szeroką wiedzą zarówno o magii, jak i o wojnie. Czyli taki niby... Pff, mutacja. I walczącego, i magicznego, ale jak widać i tak on jest skupiony jedynie na magii. No prawie. On ma jakieś tam delikatnie mniejsze tutaj możliwości rozwoju, a delikatnie większe tutaj niż taki standardowy mag. No cóż. I ma szaleńczy mistycyzm. Okej, jemu by się przydała gildia magów, niewątpliwie. Albo klasztor. <laughs> Poczuje świętą misję. Będzie lepiej dowodził naszymi wojskami. Kamienie, kamienie. Ale kamieni chyba będę miał dużo, więc mogę sobie sprezentować coś. Wezmę koszary. Tutaj klasztor. Się nie opłacają niestety. Nie ma innej opcji, żeby kupować, to oczywiście ich trzeba, ale... Hmm, hmm. Tyle. <laughs> Powoli, powoli. Tak, wieża gryfów. I tak samo będzie i tutaj. Jak mnie będzie stać. Tymczasem co klasztor? Tylko tysiąc. No i po dwa wszystkiego. Nie jest wcale tak drogo. A tutaj? Może tą gildię kupię. Potem skarbnicę. pięć tysięcy. dziesięć procent złota. Co tydzień dodaję. dziesięć procent od posiadanego, więc warto mieć jak najwięcej wtedy. Ej, to jest dobra opcja. No teraz sobie porozbudowuję. I dopiero w następnym tygodniu zrekrutuję jednostki. Wtedy już gildię górniczą... Tą skarbnicę będę już miał. Więc będę miał więcej kasy. I będzie większa szansa, że wygramy.
I ja to chętnie bym jak najszybciej zajął. Ale są czarty na drodze. Czarcie lordy. Cóż. Takie życie. O, nie biegniemy. Dobra. Grupa, tak? dziesięć dziewiętnaście. Oni są mocni. Damy im radę. Mm-hmm. Czy kiepsko? Ale jakbyśmy się udali jeszcze tutaj do tego bastionu, żeby zrekrutować paru strzelających w następnym tygodniu, to strasznie długo by zajęło. A możemy spróbować tą walkę. Ja wątpię, żeby żebyśmy wygrali, ale jak wygramy, to będziemy mogli się rozwijać jakoś, przynajmniej pod względem informacji, jakie będziemy posiadali o tym terenie, jaki się tu kryje na wschodzie. Przyda się. Hmm. O cholera! Ja źle się ustawiłem. E, bardzo źle. Powinienem porozdzielać jeszcze ludzi, żeby to wypełnili, żebym ja miał lepszych tych, lepszych bodyguardów. Tak, ja muszę to rozegrać jeszcze raz. Dobra, tym razem zrobię tak. Chodźcie tutaj, tutaj. Wy tak. Albo nawet tak. Ach, rozdzielę się. Dobrze. Tak będzie lepiej. Hmm, jeszcze taktyka by się przydała, ale... Czekaj. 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 Tak. Golem musi się najpierw ruszyć tutaj. Albo nawet zatkamy to przejście. A, ty to już możesz sobie strzelić. O! Coś czuję, że nie będzie tak źle.
Okej. Golem, gdzie ty polecisz? Raz, dwa, trzy, trzy. O, fu. Ja mam tylko spowolnienie, ale też się przyda. Na tego, co jest bliżej. Ile on ma? Osiem. No tak. Jesteśmy na lawie. Mm, tak. Spowolnię sobie, sobie, sobie tego. Więc tak. O cholera, mogłem nim ruszyć się tu. To na pewno bym nie uderzył. No cóż. A ty nie rzucasz. Ho, ho, ho. Będziesz robił frekwencję. Dobra. O tak. Teraz tobą tu. Tobą, tobą tu. Broń się. Tobą tu. Zdecydowanie. O! No tak. Nieprzewidziane komplikacje. Czekaj. Czekaj. Ile? dwieście coś tam uszkodzeń. Max. Jest szansa, że zabijemy wszystkich? No to dosyć spora. Ale ja wolę poczekać. Tak. A teraz tobą strzelę w tych. O! Dobrze. Ty dobij te demony. Ty. Trzy, cztery uszkodzeń? O. Słabo. Dobra, czekaj. Broń się. Na przynętę? Nie, nie ma za bardzo szans, żeby się skusił. Ale ten za to? Dobra. Dwa centaury mi zginęły. Nie skusił się. Ech. Dobra, więc tak, dobijamy tego. A ty tych zabijasz.
Tak straszliwie źle to nie poszło. Dobra, już widzimy trochę więcej terenu. Hmm. Aż den, tak? <laughs> Czyli dziura z popiołem. Tutaj nic nie biorę. Zaraz, zaraz, zaraz. dziesięć kamieni. Muszę zbierać. Albo wymienić. Nie, bardzo się nie opłaca w tym momencie. No. Portal chwały teoretycznie mogę wziąć, ale tak jak mówiłem, na razie nie będę takich dużych wydatków robił. Za to wezmę umocnienia. Tutaj jest zamek. Wow. O, i kamieni brak. Ale mądrze zainwestowałem. Szaleństwo. Wątpię, żeby to się przydało, więc nie wydaję tego drewna. No dobra. Co tutaj jest? O, Stygius! I nie ma ws... O! <laughs> Mm. No... Bardzo słabo. Ale jakieś szanse są. Dobra. Chodźmy... O, nie ma szans. No cóż, zobaczymy jak to się potoczy, ewentualnie sobie wczytam. To tak. Nie kupuję portalu. Może arenę walk za to. Zaraz. dwa tysiące osiemset teraz bym dostał, jakbym wybudował tamto. Może ja po prostu pozbieram? No momento. Tutaj na zamek mnie po prostu nie stać. Arena walk potrzebuje stajni. pięć tysięcy. I dwadzieścia drewna. Nie wiem. Biorę.
Tak, tak zostaje. I zobaczymy. <laughs> O! Zdaje się, że przegrałem. Aczkolwiek... No, szczególnie, że magogi walą tak, że ja nie będę mógł sobie po prostu bronić moich strzelających. No ale cóż. Ej, co robię? Czekaj. Tylko ty jakoś się rusz tu. Te. Słabizna. Ten bronić magogów poszedł. Spowolnienie na nich. Jest jeszcze sześćdziesięciu sześciu gogów. Może na tych? Oni chyba są największą siłą tutaj. No dobra, nie są. Demony są. Hmm. Ty jakoś tu. O, rusz się o krok. Hops. Okej, spełniłeś swoje zadanie. Cztery. <laughs> Broń się. Ty? Jedziesz z nimi. Jeszcze raz. I tak. O. Z jednymi sobie poradziliśmy. Ale zdaje się, że będziemy musieli to po prostu wczytać. Tutaj stracimy tego bohatera. Znaczy nie jest to konieczność, ale fajnie by było mieć jak najwięcej. Dobra, to było głupie. Przyznaję. Hops. Już, finiszujemy tą walkę. Ale bijemy się do końca. Te. Tutaj kupił następnego. Po prostu nikogo nie mają w środku. No okej, a więc wiemy teraz, z czym to się je. To może ja wczytam w ogóle przed walką z tymi... Tak, to będzie lepsze. Dobrze. <laughs> Okej, już nie będę tak robił jak teraz. Ale zyskamy całkiem sporo dzięki temu.
Sporo leśnych... Och, to za dużo. Tak samo tu. Mm. Okej. Do miasta trzeba się udać. A tutaj. Co kupimy wreszcie? Umocnienia? Pięć kamieni, no tak. Ja wybuduję stajnię. Tak. A tutaj, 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 tutaj. Wieżę gryfów ulepszoną? Coś, co bez kamieni. Wszystko tutaj chce kamienie. O, Bractwo Miecza nie chce. I portal chwały. Cóż. W takim razie nic nie biorę. A tak swoją drogą właśnie zauważyłem te chmury i się zastanawiam, czemu one nie są animowane? Fajnie by było. W końcu tutaj wszystko się animuje. Z takich rzeczy, które powinny. No jeszcze ta woda tutaj nie płynie. Ale jak mamy stocznię, to płynie. Cóż. Poskąpili efektów. O. Aha. trzynaście kamieni. Jak na to patrzę, to zawsze chcę powiedzieć węgla. Więc, więc, więc skarbnica. O! Pff, dodali okienko. Ile ja tutaj mam? Mało tych ludzi. Ja będę musiał zebrać wszystkich z obydwu miast i wtedy dopiero wyruszyć, żeby tamtą armię potrafić zgładzić. Eee, cóż, Ingam. Sania. Kto z was jest lepszy? Poziom trzeci, poziom drugi. Sania. Przynajmniej z poziomu. Mm-hmm. Dzień piąty. Ewentualnie portal. Eh. Dobra. Skakuj.
Teraz umocnienia. Tak. Jest dzień szósty, to jest konieczność. Tutaj nic. Arena. Albo kupię arenę i pięćset mniej dostanę. E, pięćset. E, zamek. Uch, też pięćset. Wezmę zamek. Spójrzcie, tutaj można zauważyć różnicę, jaka będzie w przyroście, jak kupię tutaj zamek. O. O. Jest zauważalna, ale bez szaleństwa. No okej. Dobra. trzy tysiące czterysta dostaniemy za ten trik. O. Spoko. Taki budżet mi się podoba. To co, teraz możemy kupić dwa razy portal chwały i się spłukać. Myślę, że to jest mało rozsądne. Wieża łuczników to jest must have. Bomba. O! Czy tam się ktoś czai? Hmm, hmm, hmm. Nie, nie, nie. Kupię tym razem coś tu. Choćby tą wieżę łuczników. Dobra. Dalej, dalej, dalej. Tutaj wezmę teraz koszary. I wieża łuczników i koszary zwiększają atak tych jednostek praktycznie dwukrotnie. Więc to się bardzo opłaca. Koszary co prawda nie, ponieważ jednostka może kontratakować i to będzie, następny atak to będzie tylko większa część poprzedniego. Albo nawet mniejsza, zależy jak mocna jest ta jednostka. Mogę tutaj jeszcze klasztor kupić i tak zrobię. Nie będę marnował tur. Dobra. Oho, oho. Ha, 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 ha. Ten zydar. W porządeczku. Co ja tutaj mam? Wieża gryfów. Chyba najlepiej będzie, jak wezmę sobie anioły. Mam sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Dlaczego? Ponieważ jak wezmę anioły, to ja będę tłukł te jednostki.
Moment, które to miasto? To było... Tak, to jest to. Dolne. Tak, wezmę. I teraz. Nic nie rekrutuję, póki on nie podejdzie. No, nie ulepszam też. Niech tutaj się przywłóczy. Arena walk. Czego mi tutaj brak? Siarki. Ta. W Wiletur dostanę taką ilość siarki? Yy. Skąd ja dostaję w ogóle siarkę? Pewnie tutaj z magazynu. Nie, kryształ. Są drewno, wóz kamieni. Okej, nie mam odkrywki siarki.